Witam! FNAF VR, jej! Tak, wszyscy się cieszą, nie, nikt się nie cieszy.
Zaznaczę.
Jak ostatnio mówiłem, tym razem FNAF 3. Noc druga, bo noc pierwszej się nic nie dzieje. Lecimy, bo zaś się rozgadam. Okej.
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
Okej.
First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction. Dude, that makes this feel legit, man. But I have an even better surprise for you. <laughs> And you're not gonna believe this. We found one. A real one. Gotta go, man.
To wygląda gorzej niż FNAF 3.
Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man.
Wybacz.
Hello? Hello, hello.
Mhm.
Welcome to your new career as a performer
Witam
Pisało, to
slash
nagranie.
wrzuciłeś.
entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. These tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes. Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Nie.
So please pay close attention while learning how to operate these suits, as accidents slash injuries slash death slash irreparable and grotesque occur.
O, żeż ty.
First, we'll discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form. For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk toward sound cues.
Kurde.
This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash crowd-pleasing value. To change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
Dobra, jest tam. Coś ścina.
Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
O, ty. Znowu.
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
Ech. Ech.
We will cover this in more detail in tomorrow's session.
Już nawet nie słucham, co on do mnie gada.
Remember to smile, you are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Dopiero druga w nocy, o żeż ty. Stój tu. Stój tu grzecznie. Proszę.
Ciekawe, czy to jest bug, czy co? A gdzie poszedłeś? Nie. A nie, wracaj się. Wracaj się.
Hello?
Wracaj się. Dobra, chyba się wraca. Dobra, wrócił się. Uff. Powinien być wyżej. Powinien być tak. Dobra. Tamten went jest zamknięty, więc to mi nic nie zrobi.
No to musisz zjeść coś. Coś takiego, żeby było do wieczora.
Stój tu, dobrze. Jeszcze 2 godziny. Ty nie. A ty się cofaj.
Hello?
Jeszcze godzina. Jeszcze chwilka. Nie, gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, cofam się. Uff. Jej! Szósta rano. Jej! Jej! Co to jest? Sodaroni. Piciu dostałem, jej. Mogę to zjeść? Mogę to zjeść.
Okej, więc... A, coś tu. Tak, z FNAF 3 jesteśmy jedną noc dalej, bo w pierwszej nocy nic się nie dzieje. I tylko dlatego, że w pierwszej nocy nic się nie dzieje. Nie, wydawało mi się, że coś tam widzę, ale to tylko kosz, jakiś terminal. Albo gra wideo. Tak czy siak. Dobra, FNAF 3. No i teraz Part and Service, Freddy... O, żeż ty nie. Night Terrors grałem, ale dalej nie wiem, jak to przejść, bo zawsze bronię się między tymi drzwiami, a potem się okazuje, że mogę wejść na środek, więc spróbuję tym razem nie wchodzić do szafy. Może się uda bez wchodzenia do szafy. Może właśnie o to chodzi, żeby nie dać się skusić, ale nie wiem. Won. Won.
<laughs> Well, hello again. I see you over there in the dark. Come on out.
Won. Won. Nie. Idź sobie. Idź sobie. Zbagował się? Proszę nie. Tylko nie mówcie mi, że się zbagował.
Będę do niego świecić. To może go tak przytrzymię do szóstej. Możliwe, bo nawet ten bonbon się tam zbagował, mi się wydaje. Czy już bym natrafił na błąd gry, który mi ułatwi i przeżyję to? Może. Jest prawie szósta. Już mnie ręka boli trzymania tych drzwi. Won. Jest! Jest! Nareszcie! Uff. Aż mnie ręka boli. Ale dobra. Udało się, jej. Gra wygrana. I pluszanka Freddy'ego. I'm Freddy Fazbear. Ciekawe, czy działa nosek. No, nie działa. Dlaczego nie działa nosek? Może też do pluszanka. Okej. <laughs> Nadzwyczajnie powiedziałbym, może. Nadzwyczajnie szybko bym powiedział. Właśnie, ciekawe, czy tam były gdzieś kasety. Albo Fazbear tokeny. Więc, jaki jest następny? No, Night Marionette. Chwila, Night Marionette. Nie, Night Marionette też nie oglądałem na YouTubie. Potem na YouTubie oglądałem ewentualnie tam... Nie mogę. Potem na YouTubie oglądałem jeszcze te pluszanki Baby, co ze wszystkich stron atakują. I właśnie Freddy'ego naprawę. I kawałek tego, kawałek jeszcze Vent Reapera z Ennardem. O tak to. Ech. Nie wiem, ile minęło czasu. Ten zegar chyba stoi, więc o właśnie. Chyba był update do tego, do Oculusa, bo są nowe wskazywanie tych obszarów gry. Ale tak czy siak, no... Tyle miałem zaplanowane, ale tak szybko, nie myślałem, że tak szybko pójdzie. I mam nadzieję, że się nic nie zepsuło i że widzicie to tak jak ja.
Ewentualnie przełączyło się na okno Freddy'ego i się napisy ucięły, ale za dużo napisów nie było, a to i tak są te same napisy co we FNAFach zwykłych, więc możliwe, że w następnym odcinku będą napisy ucięte. Tak lekko, tak leciutko. Tak, on się żegna, ja też się żegnam. Papa, papa, papa. Widzicie moją perspektywą. Cześć.